Chodź, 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 biegniemy, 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 biegniemy. Patrz, ile tutaj jest melonów.
O, to pokój dla ciebie.
To jest spokój dla mnie.
Schowaj się tutaj.
No czemu ja nie mogę? O, bo tutaj jest koleś. <laughs>
To jest koleś?
Tak.
Zabiłem, zaatakowałem go, co?
Dawaj, atakujemy go, wkurzamy go, dawaj, wkurzamy go. Trollolololo.
Ja teraz stoję, on teraz nie będzie mógł się postawić tu.
O, teraz jest.
<laughs>
<laughs> Wszyscy tutaj stajmy. O, ja mogę się postawić, ja się postawię, ja się postawię. Postawiłem się.
A on te... Tak?
<laughs> Tak, to ja stoję.
To nie może.
To ja stoję, wyrzuciliśmy go z jego miejsca. Siemanko, witamy was wszystkich bardzo serdecznie, wraz ze mną jest Pingwin.
Cześć!
I zrobiłem na Facebooku ankietę, co chcielibyście obejrzeć, jakiś, jakiś z minigame'ów i wybraliście, że chcecie obejrzeć sobie Hide and Seeka, kolejny odcinek chowanego, ktoś się dziwnie patrzy na pingwina.
Tak.
Patrz pingwin, się on na siebie gapi.
What? O, jakiś pedofer.
Chcecie zgwałcić.
No, no, <laughs> no, nie.
<laughs> No i właśnie z pingwinem sobie... <laughs>
A, the tables have turned.
O, dobra, nieważne. No i właśnie z pingwinem sobie rozegram z dwie, trzy rundki. Postaram się, żeby to nie było tylko pięć minut siedzenia w jednym miejscu. Ja będę się starał zmieniać przynajmniej w rundzie...
Nie, będzie pięć minut siedzenia w dwóch miejscach.
<laughs> Będę się starał zmieniać właśnie te miejsca, gdzie będziemy siedzieć, żeby było troszeczkę ciekawiej. A jak będę szukającym, znajdę i zabiję pingwina.
Mm.
Dobra, zatem widzimy się za sekundę.
O nie! Zobacz!
Co?
Chodź do mnie!
Gdzie ty jesteś?
Chodź szybko! Toś tu, tu, nie! Na dwór!
What the fuck? Dum, dum, dum.
Tamten poleciał.
<laughs> Poleciał. To widać, że to nie jest pingwin. Kolejny pingwin, Boże, to jest atak pingwinów tutaj. Pingwin party. <laughs> O, w ogóle tego czat zmniejszę. Bo zaraz z tego będzie, że jest ten czat.
Zaczyna się.
Wiem, że się zaczyna. O, dobra, zaraz zmniejszę czat. E, jestem kowadłem. Jeju, nienawidzę być kowadłem, ponieważ kowadło to taki beznadziejny bloczek, zatem tutaj będę chciał szybko umrzeć.
A ja jestem... Nie powiem ci. A w sumie...
Powiedz mi, ja tak powiedziałem. Chodź.
Crafting table. Może.
Craft. O, może.
<laughs> Może.
Jak to mo- jak to może?
Może jestem, może nie.
Nie no, kowadło to naprawdę jest taki beznadziejny bloczek, ja nienawidzę kowadła.
<laughs> Kowadło? Ech.
No.
Schowaj się pod wodą.
Pod wodą? Nie, ja się... nie, bo kowadło właśnie widać, jak jest pod wodą, wiesz?
O, już się zaczyna. Ja nie mogę.
Tak, tak, tak. Już się zaczyna? Okej, dobra.
Już się zaczęło.
Mhm, już się zaczęło, ja sobie szybciutko tutaj...
God. Yes, mam epic miejsce. Tu mnie nikt nie znajdzie.
Ja się znajdę. Sobie troszeczkę tego, ten czat sobie wezmę, żeby nie było go aż tak widać, ponieważ zawsze prosicie mnie o to, żebym to pozmieniał.
Nikt.
Okej. Okay. Na razie jest jeden, szuk- dwóch szukających już jest.
Wow.
Szybko, szybko, szybko ktoś odpadł.
Okej, zatem tak. Wiem, że ostatnio jak nagrywałem, to walnąłem taki błąd, że po prostu w drugiej rundzie ja nie zauważyłem, że mi cały czas tyka ten zegarek i ten koleś mnie bił z tego powodu, że ma Mandzio, Mandzio, ciebie cały czas widać.
Mhm.
Nie ogarnąłem w ogóle tego.
Mm.
E, tak, ale...
Jest odlicznik, pięć sekund.
Tak, ja wiem, ale ja nie zauważyłem w ogóle, że mi cały czas odlicza te pięć sekund i to jest coś takiego, że to trzeba stanąć na pięć sekund, to wtedy z tych...
Tak jest. I wtedy dopiero się zamieniasz.
Tak, nie, i dopiero później odlicza. Tutaj koleś crafting table. Oni w ogóle wszyscy to na, na drzewa powchodzili.
Ja ci to mówiłem wczoraj.
No ja wiem, ale na twoim odcinku to ja o tym wiedziałem, ale na moim odcinku ja jeszcze o tym nie wiedziałem, ale teraz już o, o hide and seek wiem wszystko, zatem mogę być profesjonalistą.
Ale chyba na moim odcinku. A.
Dlaczego te crafting table się chowają na drzewach? Przecież z drzewa jest takie łatwo zrzucić i zabić. Poza tym to jest trochę oczywiste. Okej, mam mieczyk.
Wtedy nikt się nie spodziewa.
Dobra, tam jest koleś.
Ja też mam mieczyk.
Dobra, pingwin, ja zmieniam po raz pierwszy teraz pozycję. Biegnę, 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 biegnę. Biegnę się gdzieś schowam może. O fuck, koleś chyba idzie. Stoję w miejscu, stoję w miejscu, się nie ruszam. Koleś jest tutaj blisko, zatem się nie będę teraz ruszał. Czekaj, zamienię się.
Uważaj.
No wiem, wiem, wiem. Już jest tam kowadłem.
Kowadło to straszny item.
No to jest straszne item.
Pozdrawiam.
On musi stać przy jakichś bloczkach, żeby właśnie było zasłonięte trochę. Tutaj widzę, że jest ten koleś. Tak. O, o, o. On biegnie w moim kierunku, czy nie? Chyba będzie biegł w moim kierunku, o fuck. Czy on mnie widzi? Widzi mnie.
Jakiś pingwin tutaj mnie znalazł, ale na szczęście mnie nie zaatakował.
Ten koleś się tutaj zbugował trochę. On nie może łazić, on jest zbugował. O, jakieś drzewo tutaj zaskoczyło i za zaczęło go atakować. W ogóle czemu ten koleś zdjął zbroję? Zacznę go bić. A, bo ja mam włączony tego. Ja mam tekstur pack włączony z Epic Jump Mapy, bo nagrywaliśmy.
LOL!
<laughs> To ja sobie...
<laughs> Ja właśnie zmieniłem to, to akurat przed.
No, ja sobie zaraz przełączę.
Ja uciekam.
Dobra, ja też uciekam teraz, idę szukać...
Ja zmieniam pozycję.
<laughs> Idę właśnie szukać jakiegoś spotu, żeby tutaj uciec przed nimi.
Ej, znalazłem miejsce, gdzie są cztery kowadła.
O fuck, gdzie...
Zastanawiam się, czy to nie jest... No, w domku, w domkach na górze właśnie.
O fuck, jakiś koleś będę... Czekaj, on mnie nie widzi, nie widzi, nie widzi, nie widzi, jest fuck. Chyba mnie zauważył, chyba mnie zauważył.
Okej.
Dobra, nie widzą mnie, nie widzą mnie, Jezu, jacy oni są ślepi.
Okay. <clears throat>
Staj w miejscu. Trzy, dwa, raz, zero, zero.
Wygraliśmy?
Nie, nie mogę tutaj zostać, nie mogę w tym miejscu zostać kowadłem. Nie, bo ja szukam miejsca, żeby zostać kowadłem. Bo wiesz, ja teraz się ruszyłem, przebiegłem obok dwóch koleś.
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Nie, ja o tutaj zostanę, tutaj, tutaj jest dobre miejsce, tutaj jest dobre. O fuck, jakiś koleś tutaj obok mnie.
Gdzie jesteś? Ja idę cię poszukać.
Tutaj biegnę za jakimś sianem, biegnę za...
O shit, ktoś idzie, ktoś idzie, ktoś idzie.
Biegnę za jakimś sianem.
Już będzie po mnie.
Już po tobie będzie?
Come on, come on, cztery.
O fuck, ale mnie koleś odepnął.
Cztery sekundy i się zmieniam. O, o, idzie!
<laughs>
Yes! Zmieniłem się, ale nie wiem, czy będzie.
Gdzie ty jesteś, pingwin?
A, schowałem się w takie bardzo... Chciałem miejsce, gdzie ludzie bardzo rzadko idą, według mnie.
Fuck, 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 fuck.
Powiem gdzie.
Nie, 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 jakiś koleś mnie goni, nie, a, a zginąłem. Dobra.
<gasps>
O, to już szybko zmienię tego texture packa na normalny.
O, przeszedł obok mnie. O Jesus.
Szybko zmienię texture pack. A, próbowałem tego się schować w innym miejscu, ale mi się nie udało, nie zdążyłem.
Zabili cię?
Ta, zabili mnie. Pingwin, wiesz co teraz to oznacza? Miejsce, gdzie są cztery kowadła. Domek. Tam się chowa polski pingwin.
<laughs> Już nie.
<laughs> Już nie, tak? Już nie.
No, już nie. <laughs> Może.
Już nie, już nie. Już całkowicie inne to jest miejsce. Zostało sześćdziesiąt sekund na znalezienie pingwina. Muszę cię znaleźć, pingwin.
Nie ma szansy, nie znajdziesz mnie.
Znajdę. Oj, się zdziwisz. Gdzieś, gdzieś, gdzieś na pewno tutaj musisz. Tutaj są craft.
Nawet twojego nika nie widzę. Tak daleko jesteś ode mnie, że twój nick nawet się nie pokazuje.
Mhm, mhm. Tak, pingwin, tak. Bo ja,
O! Nie, to nie ty, to ktoś inny.
bo ja ci uwierzę, pingwin. Ja pierwszy, który ci uwierzy.
Ja, ja mówię, ja powiem, ja powiem tak.
Gdzie mogą być kowadła?
Powiem ci dokładną prawdę. Będę ci mówić dokładnie.
Dokładną prawdę, tak?
Mhm. Nie będę kłamać w ogóle w tym czasie.
Tak. Może naprawdę ci ludzie cały czas próbują wbić na te drzewa i oni nie widzą, że to po prostu się wbija tu, stąd się skacze o tutaj i stamtąd.
trzydzieści sekund!
Czekaj, bo tutaj mam dwa crafting table, które właśnie muszę rzucić. Jeden już rzuciłem i zabiłem. I teraz jeszcze drugi. Okej, rzuciłem go. Teraz wystarczy go tylko złapać.
O, o.
Ja chyba go zabiłem też.
Czekaj, jak ten typek tu przyjdzie, to ja uciekam. Dwóch ludzi idzie na mnie.
O, pingwin zmieni tą pozycję. Dobra, ja dwóch rzuciłem.
Ja uciekam!
Uciekasz?
Lecę!
Ten Windows twój w tle.
Lecę! Lecę na farmę! Jestem bogaty!
Gdzie ty jesteś? O, wygraliś.
Wygrałem! Uhu.
Brawo, pingwin. Dobra, pierwszą rundę wygrał pingwin. A, jakieś drewno.
Aza. Jest.
Okej, i zaraz się widzimy w kolejnej rundzie. Okej, rozpoczęliśmy kolejną rundę. Jestem tym razem drewnem. Wow, drewno to fajne jest. Dobrze ma.
Nie, nienawidzę mojego bloku.
Co masz?
Ale w sumie udało mi się przeżyć ostatnio z tym blokiem.
A co masz takiego?
Beacon block.
Au. To nie jest fajny bloczek.
Pójdę do tego samego miejsca, co byłem ostatnio. Tam jest łatwo. Chociaż wątpię, że każdy będzie taki głupi tym razem i myślę, że prędzej czy później mnie znajdą.
Okej, tutaj jest... Co prawda mój kolor drewna za bardzo nie pasuje do tych, co, jest, co są tutaj, no ale trudno. Jakoś będę musiał tu przeżyć.
Wow, już się zaczęło. <laughs> Chyba mnie znajdą już.
No.
Drewno jesteś, zwykłe drewno, tak?
No, ja widzę, gdzie ty uciekasz. Widzę, gdzie, widziałem, gdzie ty uciekasz, wiesz?
Widziałeś?
Mhm. Wydaje mi się, że to byłeś ty, no ale nie mam pewności.
O.
A, widzisz, teraz tylko dać się zabić i znaleźć pingwina, co nie?
Niemo- niemożliwe, że to ty. Był, znaczy chyba, że jestem...
Niemożliwe, że...
Nie, nie powiem, <laughs> nic nie mówię.
Jesteś w tej dużej sali.
No jestem, jestem, jestem.
No, ja wiem, gdzie ty jesteś.
A jest tu kto, koło mnie ktoś inny jeszcze też. Ja, ma, ja mam fajne miejsce, więc raczej mnie tu nie zna.
Ja wiem, ale w tej dużej sali jest strasznie dużo tych beaconów, zatem wiesz. Ty.
Dokładnie.
I też kowadła są, tutaj jest wszystko, tutaj można się normalnie ukryć, ale zanim ten koleś nas znajdzie... Wiesz co, pingwin, ja od razu chyba zmienię pozycję, bo mi się nie chce tak stać w miejscu. Zanim ten koleś przyjdzie, to rok minie. Wiem, gdzie skoczę. Skoczę na sam szczyt tego, co jest po środku.
Okej.
Dawaj ze mną, dawaj ze mną.
Okay.
Pingwin, dawaj ze mną.
Tak?
No chodź, chodź, chodź.
Ale beacon jest oczywisty, idę.
Chodź, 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 chodź. Dawaj, tutaj jest tego. Bloczek liścia taki.
Ale jak mam tam wejść? O, parkurowiec. Jestem!
A nie, to...
<laughs>
To, to, to ten, tego. Ten liść to jest to, tutaj domyślnym bloczkiem.
O, widać tego zombiaka tutaj, jak się kręci.
No, siemanko.
Jestem, to ty?
Mhm.
<laughs> O, ja postawię się tutaj.
Czekaj, jestem solidnym. <laughs>
Niech się posuną, ja chcę być solidnym beaconem.
Uwaga, uwaga, idzie, idzie koleś. Kiedy koleś przyjdzie, to się wszyscy na niego rzucamy. Wszyscy się na niego rzucamy.
Okej. No wszyscy, no ja i ty chyba tylko. Chyba, że...
Nie, tutaj jest jeszcze jeden beacon. Jeszcze beacon, jeszcze liść.
Um, czemu nie zmienia mnie w beacona?
Bo chyba w tym miejscu nie możesz. Zobacz, czy możesz w tym.
O no, nie mogę w tym miejscu chyba.
No właśnie, to weź się rusz. No bo to byłoby zbyt dobre miejsce, co nie? O.
Nie, tutaj też nie mogę, nigdzie nie mogę.
Ja się tutaj zmieniłem i stoję sobie w tym miejscu normalnie jako bloczek drewna, jest spoko.
Damn it. Idę tutaj, obok ciebie. Nie wiem, jak ci się udało.
<laughs>
Ciągle mi od... Może jestem za blisko ciebie.
Bo nie możesz, nie możesz ruszać myszką, nie możesz ruszać myszką podczas tego.
Nie ruszam, jestem po prostu za blisko ciebie, tak.
O, widzisz, tam, tam jest koleś, tam jest koleś, patrz, biją go, biją go, biją go.
O, jestem.
Idziemy pomóc im?
Jest.
Dawaj, pingwin, idziemy im pomóc.
Gdzie?
Dawaj, dawaj, dawaj za mną, dawaj za mną, dawaj za mną.
No chodź, idziemy.
Lecimy mu pomóc. A, tutaj ten koleś zeskakuje.
Skocz na, na jego głowę. Tak, tak. Nie wie co, on nie wie, co się dzieje.
<laughs> O fuck, mało serduszek mam.
Jest! Deadnął! O nie, nie deadnął.
Jest, jest! Uciekamy teraz, teraz uciekamy, teraz uciekamy, teraz na górę, na górę, na górę, na górę, na górę.
Lol.
Teraz na górę wszyscy uciekamy.
Ja tam się skradam w swój sposób. Będę tam...
Ja teraz z góry uciekam. Ej, uciekaj tam z góry. Koleś, uciekaj z góry, uciekaj z góry. <laughs>
Typek na górze?
No, tam jest jakiś typek na górze.
O, jest! O, shit. A! Nie.
Dobra. <laughs> Ja się teraz zamieniam.
Nokautowałem go! O, o, o.
Uwaga, uwaga, jeszcze tylko sekunda i będę już bezpieczny, będę bezpieczny, będę bezpieczny. Ja jestem bezpieczny.
A ja? <gasps> A jeszcze... Come on, come on, odliczaj!
Ja czekam z tego. Widzę, że wy się, wy się wszyscy tam bawicie, tam, patrz, oni się tam bawią cały czas na górze.
Odliczaj! Cztery, trzy, dwa, jeden. Jestem!
Zobacz, pingwin, że oni tam na górze wszyscy sobie skaczą tam szczęśliwie, co nie? Jest tylko trzech szukających, bo jednego, jednego zabiliśmy i się musiał zrespić, ale fail.
Ja, no, jednego, jednego.
O, uwaga, biegnie jakiś do mnie koleś, biją go bloczki. To jest takie wkurzające, że co, szuka, szukasz kogoś, co nie i biją cię bloczki cały czas. G G.
Mm. Jakiś gościu mnie ciągle śledzi, jakiś, jakiś liść. On ma, on ma słabo ten liść. Strasznie.
No, liście jest beznadziejnie.
Nie wiem, gdzie by się zakrył, zakrył jako liść.
Przy drew- na drzewie. Ja bym się ukrył tego. Nie na drzewie, tylko na tym, na kłodzie. O, teraz jest dwóch szukających obok siebie. Oni teraz idą tak w grupkach, żebyśmy właśnie ich, ich już tak nie zaatakowali, wiesz? Zobacz, że jest już... No, dzięki, pingwin, za pięknego siorba podczas nagrania. Ja ciebie proszę. O, to jest człowiek niemożliwy, po prostu on u siebie to wszystko elegancko, elegancki pingwin to jest elegancki polski pingwin, ale, pod, ale podczas tego, jeżeli się nagrywa z pingwinem, to jest pingwin, żarłok i oblech polski.
Oczywiście. <laughs> No, niestety.
Niestety. Okej.
No i oni tak nie ogarniają, słuchaj, oni tak nie ogarniają, że jest mi ich aż szkoda, ci powiem.
Jestem.
Gdyby nie to, że się wszyscy tutaj kręcą, to ja bym się po prostu ruszył i bym zaczął ich chyba bić, bo mnie denerwują. O,
Damy radę.
oni zamiast kogoś atakować, to oni tego. To oni kucają przed nim, naprawdę.
Co? Co robią?
Kucają przed nim.
Znaleźli mnie!
Pingwin, naprawdę.
Uciekam!
Chodź tu, do mnie, obok mnie, obok mnie jesteś, obok mnie, uciekasz ode mnie. Wszyscy biegają za tobą.
No uciekam z nich.
Pingwin, pingwin, biegnę za tobą, biegnę za tobą, biegnę ci pomóc, biegnę ci pomóc.
Oni wszyscy biegną za mną?
Nie, tylko jeden, tylko jeden i z drugiej strony cię okrąża, z drugiej strony cię okrąża. Pingwin, cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się.
Au!
Złapał cię?
Złapał mnie.
Fuck.
A, buy beacon napisali. <laughs> Złapali mnie cwaniacy.
Ale to było takie oczywiste miejsce, pingwin.
Moje? Nie, nie było. <laughs> To nie było, było.
Było strasznie oczywiste, pingwin.
Ale nie chciałem.
Dobra, zostało pięć sekund, wygrałem tę rundę, pingwin ją przegrał.
O.
Pingwin, mogłeś naprawdę znaleźć lepsze miejsce, albo zacząć uciekać, jak on tak stał przed tobą.
Jeden jeden w sumie.
No, jeden, jeden. Ale on tak stał przed tobą, mogłeś zacząć po prostu uciekać. Dlaczego nie zacząłeś?
Nie, właśnie ten, właśnie zmieniałem teksturę akurat wtedy.
A, no to G G. Dobra, rozegramy jeszcze ostatnią rundę i to byłoby na tyle w tym odcinku. Dobra, jeszcze raz.
Jeje.
Okej, ostatnia runda. O, fuck, nie lubię tego miejsca, ale ja nie lubię. Ale ja mam tutaj swoje miejsce, gdzie ja się ostatnio schowałem i to było całkiem sensowne, tylko muszę je teraz szybko znaleźć. A, gdzie ono było?
Ja jestem.
O, chyba o tam było. Zostało jeszcze mi dziesięć sekund na ukrycie się, nie wiem, czy zdążę.
Czemu tak mało sekund na ukrycie się?
No, strasznie mało. Tutaj są jakieś... Nie wiem, gdzie stanąć.
Ja już, ja chyba zwaliłem, mam taki straszny item.
Jaki masz item?
Ten light block.
O, mam dobry. Mam... Nie, to jest właśnie dobry item. Wiesz, jaki ja mam item, pingwin? Wiesz, jaki ja mam item? Ja mam zwykłe drewno.
Nie mam pojęcia.
Ja mam zwykłe drewno.
To dobrze, możesz się stawić byle gdzie chcesz.
Nie, bo tutaj wszędzie jest ciemne drewno.
Ja chyba zginę pierwszy. Nie.
Nie, nie zginiesz pierwszy.
Zginę, muszę się gdzieś... Nie mam gdzie się zakryć. Kryję się tutaj. Fuck this life. Idziemy.
Fuck this life. Chcę nowe życie. Walić to życie, chcę nowe. <laughs> Niezadowolony pingwin.
Jestem! Redstone lamp block.
Tutaj...
Sweet.
Dobra, ja zmieniam pozycję, ponieważ mi się to nie podoba. O fuck, tutaj jest koleś, który szuka.
Tak!
Czekaj, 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 szybko się zamień, szybko, szybko, szybko.
Tak!
Okej, jestem bloczkiem. Może mnie nikt nie zauważy.
Tak szybko się zamieniłeś.
<laughs> Co?
Tak szybko się zamieniłeś.
No, tutaj jest jakiś mel... Tutaj są dwa melony.
Jakiś gościu mnie znalazł. O, ale nie, poszedł sobie dalej.
O fuck.
Sweet, sweet, sweet. Kogoś zabił koło mnie i poszedł.
Wiesz co? Jakiś koleś chodził obok mnie i po prostu się na mnie nie patrzył i przez to mnie nie zaatakował, a ja byłem niezamienionym bloczkiem. Niezamienionym, miałem odliczanie, co nie? I on się patrzył tego, on się patrzył przez szyby, zamiast spojrzeć się na mnie, patrzył się przez szyby I przez to tego nie zauważył mnie. A ja się zamieniłem na spokojnie.
Jacyś naprawdę, zdaje mi się, że ludzie nie ogarniają.
<laughs> Są głupi jacyś niektórzy po prostu.
O, czekaj.
Oni się nie rozglądają w ogóle. Chociaż z drugiej strony pewnie my też się tak nie rozglądamy, my tak mówimy.
No w sumie, w sumie.
No i pewnie w drugą stronę to działa identycznie, no ale dobra.
Ja chyba zmieniam pozycję.
Zmiana pozycji.
Zmiana pozycji, no.
Ja zmieniłem już pozycję.
Kurczę, trudno, bo jest ich sporo tutaj.
Ile razy zmieniłeś pozycję? Ja już raz.
Eee, pierwszą pozycję mam tutaj.
O, jakiś koleś jest, idzie do mnie, idzie do mnie, zaatakuje mnie? Nie. Jest, ominął mnie.
Zmieniam pozycję.
O. Ja nie zmieniam, ja nie zmieniam, jest za mało, patrz, jest za mało osób, za mało osób.
O! U.
A teraz chyba mam najlepsze miejsce, jakie tylko mogę mieć.
Mm. O.
Lepszego raczej już nie będę miał.
O, o. Szybko, może mi się uda.
Czterech zostało, tylko czterech tego. Nie chowaj się, pingwin.
Nie!
Nie, ktoś, ktoś, koleś po prostu do mnie podszedł i zaczął mnie bić.
Znajdą mnie.
Od razu wiedział, że tutaj jestem. O. Zostało trzech tego. No to dobra, jeszcze trzeba tych trzech znaleźć, co nie?
Nie! Znalazł mnie! Aaaa!
Czyli jeszcze dwie osoby tylko. Ale oni się musieli dobrze ukryć, żeby się ich nie znaleźli.
Dobrze, wygrałem. Jej.
Jej, bo tutaj oni, oni znają na pamięć, gdzie oni się chowają, co nie? Bo koleś podszedł i po prostu zaczął mnie bić, nawet nic z tego nie zaczął. Nie zaczął robić, tylko od razu zaczął mnie bić, bo wiedział dokładnie, gdzie jestem.
Lol.
Tutaj nikogo nie...
No, muszą zrobić nowe mapy, bo wszyscy znają już na pamięć wszystko.
No, ale jestem przekonany, że niedługo. Ale w ogóle Hide and Seek to jest fajny tryb, bardzo mi się podoba.
No, bardzo fajny tryb. Ej,
Strasznie fajnie się go nagrywa. To jest super w nim też, co nie? Że to się tak przyjemnie nagrywa.
mm. No fajna rozgrywka właśnie, taka chillowa.
Mhm.
Nie musisz się za bardzo... Okej, tutaj nie wiem, czemu ludzie szukają, szukają w takich głupich miejscach. Są miejsca, gdzie oczywiście jest, że nikogo tam nie ma i ty, oni tam ten.
Mhm.
Symetryczne pokoje i tak dalej. <gasps> Okej, to tutaj może tutaj może...
Nie wiem, czy tutaj też można być doniczką.
Doniczką, tak? Zdaję...
No, ja, ja zawsze sprawdzam doniczki na wszelki wypadek, ale tutaj ludzie się ustawiają tak, że coś jest niesymetrycznie. Tutaj wszystko jest idealnie symetrycznie, to trzeba...
No właśnie, w tym problem w tych mapach. Powinno wszystko być niesymetrycznie.
Ale właśnie w ten sposób można znaleźć takich dwóch, co się ukryli. Bo zobacz, teraz się ukryli i nikt ich nie może znaleźć, co nie?
A, w sumie no tak, jak współpraca.
Jedna, jedna osoba została tylko.
A!
Zosta...
Jedna osoba.
No, tylko jedna osoba.
Znalazłem go!
Znalazłeś? Masz go?
Nie wiem, nie, nie wiem. Znalazłem hopera tutaj.
Nie, hooperem nie możesz być, pingwin.
A.
O! A nie, to koleś się podpalił, naprawdę.
O. Jak się podpalił?
Jeszcze jedna osoba. No po prostu wszedł w ogień.
<gasps> Melony są tutaj. Może i to? Nie, nie. Okej. Ciekawe, czym jest.
Mhm, ciekawy jest.
Doniczką też możesz być, mówisz?
Tak, możesz być doniczką i w chwili jak się zamienisz już doniczkę, to zyskujesz kwiatek jeszcze na dodatek, wiesz?
Nice. Doniczki są dobre, doniczki są...
Doniczki to najlepszy przedmiot moim zdaniem, bo prawie nikt nie sprawdza nigdy doniczek.
Hmm.
Ale ja nie wiem, gdzie jest ten koleś.
Czasami w ziemi są takie dziury śnieżne. Może... O, tu może być na przykład. O, tu...
Myślisz? Myślisz? Myślisz, że tak może być?
Nie wiem. Można, można, bo ja tak robiłem nieraz.
Może gdzieś się na górze schował i po prostu nikt go nie może zauważyć. Jestem... Bym się śmiał, jakby ktoś już zauważył, że to coś, a to tutaj jest ten koleś, a wy go nie widzicie.
I tak krzyczy w monitor.
Ile, ile mamy? Jeszcze czterdzieści sekund, może damy radę.
Właśnie mamy mało tego czasu.
Kurczę. Jakbym mógł sprawdzić wcześniej, gdzie poszedł, kto i jak, to...
No, to, no to byś go znalazł. Naprawdę, pingwin? Naprawdę byś tak zrobił?
Czekaj, tutaj, tutaj coś podejrzanego. Nie? Tutaj może na górze. Beacony.
Ja właśnie też tak już trochę tak naprawdę z tego nie...
<gasps> Mam go!
Masz go?
Nie, po prostu coś niesymetrycznie jest. Tutaj jest śnieżny blok taki dziwnie wygląda.
Ja to wszystko już okrążyłem piętnaście razy, jeszcze na piętrze nie byłem, na piętrze tylko nie byłem. Na piętrze, się, na dole na pewno się nie schował, jest na piętrze, on jest na piętrze, atakuje beacony i tak dalej.
God. Beacon, beacon.
Ten beacon był tak randomowo, naprawdę?
Coś mówi, że jest ten, poza mapą. <laughs> Jasne.
O, a, bo widziałem, że koleś wyskoczył, no to by wszystko tłumaczyło, że nikt go nie znalazł, dobra.
No.
Ten...
Cwaniak.
Dobra, okej. To byłoby na tyle. Wraz ze mną był Pingwin. Jedną rundę wygraliśmy, dwie rundy przegraliśmy, no trudno, ale myślę, że przyjemnie się oglądało.
Nie.
Do zobaczenia, do kolejnych odcinków, do usłyszenia.
No tak.
Jeżeli się zostało, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod filmem. Co, co?
Jeżeli się zosta...
<laughs> Cicho.
Jeżeli się zostało do końca filmu, to możecie
Jeżeli, jeżeli zostało, to łapkało, tak, w górę pod filmem, tak, cześć, pa.
Kakao. Wszystko śmiało, papa.
Pa.
<laughs>
Pingwin to dziwnie zabrzmiało. Cześć.